Siema, z Zakiczol, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z JR's. Dzisiaj ogrywamy piątą noc. Co to oznacza? Nie wiem, czy to ostatnia noc, czy jeszcze jest jakaś noc. Ja nie wiem, jaka jest noc. Nie wiem, o czym ja gadam. Zresztą dawno odcinka nie było, ale mi się nie chciało, taka jest prawda. Możecie dać like, subskrypcję, bo tak. Dobra, ogólnie musimy, coś tam pisało, żeby się wziąć ducha zaskoczenia i że będzie ostro, niczym po kebabie, coś takiego. Nie rozumiem, ale dobra. Zobaczmy, czy... Dobra, wszyscy tu jest git, dobra. Okej, no to dobra. Po pierwsze musimy kogoś tu wyhaczyć. Foxy. Loki to nie jest Foxy. Dobra, tu mamy marionetka. Foxy wyszedł. Mamy Freddy'ego i marionetkę. Czy to jest Freddy Loki? Zobaczmy. Oj. Poczekaj, bo tam był kto? Tam ktoś jeszcze był? To jest marionetka. Dobra. To rozumiem. Trochę słabo, że tak se walnąłem Freddy'ego. Ale niech będzie. Musimy go teraz naprawić. Halo, halo, halo. Ile to będzie się robić? No ile on będzie jechał, nie? Na wózku inwalidzkim. Gościu. Chcesz być walony w dupę? W sensie takim, że to wezmę sobie Foxiaka. Tą sobie tak. Ej, to nie jest Dobra. Dobra, szybki powrót. To nie... To był Bonnie. Okej, dobra. Zbyt szybko poszedłem. Jeszcze raz zaczniemy. Ale... Bo sprawa jest taka ogólnie, że ja nie widziałem tam Bonniego i ja myślałem, że to marionetka. Dobra. Okej, wszyscy wyszli. Czy ktoś został ślad? Nie. No dobra. Foxy. Czy to ty jesteś Foxy? Foxy uciekł. Nie ma go. Tutaj mamy ślad. Ale Foxy... Foxy? Nie wiem, czy to jest Foxy, tak szczerze. Oni sobie uciekają. Marionetka sobie poszła. Tu jest Foxy i Bonnie. Bonnie. Bonnie poszedł i co? I gówno. Czy ja mogę mniej więcej oznaczyć, kto nie jest kim? Tu znowu jest ślad. Wyszedł Foxy, nie ma tego śladu. A to jest... Czy to jest Freddy w takim razie?
Tak, to był Freddy, dobra. Więc go sobie skolujemy. Mamy 7 aż ich wziąć. Niech będzie. A to jest help jakiś. Let he look. To balloon baby or the mar... Okej. To co on nam podpowiada? To jest taki ziomek? Czy to jest Ario marionetka albo balon śmieć? To ja bym sobie ich wtedy ładnie. Okej, czy to jest marionetka? To weźmy sobie Bonniego. Skolujmy. Rozumiem, no spoko. Luźno. Low-key. High-key, luźno. 6-7 jest. Halo, ile on będzie jechał? Halo? Ziomek! Siema Bonnie. Naprawimy cię. Jeszcze sobie Chikę naprawimy. Ej, on serio podpowiada, dobra. To muszę ich tutaj ładnie... Tak. Ghost wszedł do animatronika. To robimy investigation. Freddy. To nie Freddy. No poczekaj, bo ja muszę... Zwołujemy sobie tego ziomka, bo to nie jest on. I dobra. Freddy. Czy to jest Freddy? Freddy wyszedł z pokoiku i nie ma zaznaczenia żadnego, że to jest on. Spoko. Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Tu są wszyscy, tak? Była marionetka, już nie ma marionetki. To jest Foxy. Wyszedł Foxy? Dobra, poczekaj. Zwołujmy sobie marionetkę, bo to nie może być marionetka i spójrz, i poszukajmy sobie Foxy'ego. To jest Freddy. Freddy i Chica. Obydwoje poszli i obydwoje są czyści raczej. Foxy. Wyszedł Foxy. Oj, to jest Bonnie. Dobra. To jest Bonnie. To już wiadomo. To zwołujmy jeszcze sobie Foxyaka. I Bonniego sobie Nie, Bonnie. Dobra. Jest 3 na 7. Ghost wszedł do animatronika. Jest Connection Lost, tam był Foxy i Bonnie. To jest w takim razie Foxy?
Znaczy, Bonnie, Freddy. Czy to jest w takim razie Freddy? Nie, no to dobra. To przesrane lekko mamy. Więc szukajmy, kto to może być. Ktoś tam chyba jeszcze był. Bonnie. Bonnie. To chyba Loki nie jest Bonnie. Halo? Halo? Nie zdążyłem. Uuu, aż przestraszyłem się tak szczerze. Jeszcze raz. Ej, to swoją drogą to mogę help. Balloon Baby or Marionette. Znowu. To jest marionetka. Dzięki. To zwołujmy sobie Freddy'ego. Nice. Ghost Shadow animatronika. Czy ja mogę jeszcze podpowiedzi, proszę pana? Nie, już nie mogę. No dobra. Foxy. Foxy coś jeszcze nie. Foxy. Okej. Wszedł Bonnie, Chica i ktoś ciągnie kamerę. Ktoś z nich ciągnie kamerę. Mamy dwóch. Więc wtedy w takim razie sobie weźmiemy kogoś innego. Foxy, Chica nie. Weźmy sobie tego. Okej, sama Chica. Poszła. Chica. To nie jest Chica, dobra. Czy to jest w takim razie Bonnie? Mamy to. Więc zaczniemy sobie Bonniego. Sobie go skolujemy. Szukajmy dalej. To jest marionetka. Marionetka Foxy. Coś... Wszedł Foxy, wyszła marionetka. Ale jeszcze był jakiś taki... Gdzieś tam jeszcze był? Zobaczmy to, jak to wygląda. Jest to Balloon Boy. Świetna sytuacja. Tylko muszę zaznaczyć Balloon Boya. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Tego sobie skolujemy. Balon śmiecia. I będzie trzeba zobaczyć, czy to nie jest marionetka albo Chica. Żeby po prostu móc ją... Okej, Chica. Patrzymy na Chikę. Ktoś coś ciągnęło. Coś ciągnie. Coś ewidentnie ciągnie kamerę.
Kogo tu mamy? Znowu Chica, Bonnie. Dobra, to ktoś z nich jest. Ja się boję dać na Chica. Szukamy Chiki. Chica. Jest Chica i Bonnie i dalej mi ciągnie kamerę. Czekaj, to w takim razie kto tam jeszcze jest? Bonnie, Chica, marionetkę można. Dobra. Bonnie, Chica, Bonnie. Chica, Chica, Chica. Jest sama. I nie ciągnie kamery. I nie ciągnie za... A wszedł Bonnie i od razu już ciągnie, nie? To za gej. Więc dobra. Robię tak. Robię tak. Robię tak. Dobra. Ej! To jest Foxy. What? Dosłownie idealnie, nie? Wyszedł, wszedł, wyszedł, dobra. Więc wołujemy sobie... Gdzie jest Foxy? Na końcu! Co za szmata. Na końcu jest. No dobra. Freddy Marionetka. I Chica i... Nie, Freddy Marionetka. Znaczy Bonnie Marionetka teraz. Wyszła marionetka, wyszedł Bonnie. To raczej nie są oni, prawda? Siema Foxy. Zobaczmy sobie, czy to nie jest Balloon Boy. Nie, to nie jest Balloon Boy, więc go skolujemy. Dobra. Jest marionetka i Freddy. Wydaje mi się, że to był Freddy. Więc, ale się boję jeszcze. Boję się o moje życie aktualnie. Siema, Balloon Boy. Jak to tu wygląda? Ryzyk fizyk tak zwany. Dobra, kolujemy go. I dobra.
Szybko, jakby szybko znaleźć. Bonnie. To nie jest Bonnie, to nie jest Bonnie. A! A! Dobra, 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 dobra. Freddy. Marionetka ciągnie. To wiem, jak to brzmi, ale to jest ona. Wygrałem. Okej. Marionetka ciągnie. To bardzo dobrze sformułowane zdanie. Okej, no w 5 minut to zrobiliśmy. Wow. Więc dobra, więc spoko. Polber na mnie czeka. I jeszcze jest ostatnia kaseta, tak? A wcześniej, no to wiadomo, chcę ją obejrzeć. I zobaczymy, co tam się skrywa. Watch it. O, ale mnie palec boli. Okej. To jest człowiek. Łysy pan daje prezent dzieciakowi i jest krew. Zebrali się wszyscy. Oj, czy to jest ta Mangle? To jest ta cała Mangle? Mangle? Tak. Uuu. Co teraz? Jest noc szósta, okej, więc tą noc szóstą chyba będzie trzeba zrobić. No ale dobrze. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku z nocy szóstej. Mam nadzieję, że szybko to ogarnę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.